Witam Państwa, przedstawię sposób obliczenia uszczelki, czy jest ona szczelna, czy, czy nie, w jaki sposób przygotować materiały. Uszczelka jest podzielona na dwie części, wewnętrzna część jest grubsza od pozostałej o cztery setne milimetra. Teraz przejdę do tworzenia materiału. Ustawię typ materiału jako uszczelka odkształcenie. Zmienię tutaj jednostkę na kilopaskali. W tej jednostce będę zadawał tutaj parametry materiału. Ciśnienie graniczne, moduł sprężystości, moduł Kirchhoffa. Następnie muszę wybrać też materiał błony jako materiał izotropowy i za pomocą y, zmienię nazwę, że to jest uszczelka, to jest ta uszczelka zewnętrzna, czyli uszczelka główna, i określę krzywę obciążenia również w kilopaskalach. Dane będę wprowadzał tabelarycznie, natomiast żeby nie przepisywać tego ręcznie, nie klepać tego, żeby to przyspieszyć, posłużę się arkuszem Excela. W tym arkuszu Excelu, Excela mam dodatkowe tabele, wszystkie zdefiniowane, także wystarczy je wkleić, przekopiować, co przyspieszy znacznie tutaj pokaz sposobu obliczenia takiej uszczelki. Kopiuję sobie krzywą obciążenia uszczelki głównej, wklejam dane, aktualizuję tabelę w N X. Po aktualizacji zamykam tabelę, chowam mojego Excela, wszystkie dane mam, OK, krzywą obciążenia mam. Również zadam krzywę odciążenia, będą to cztery krzywe, również będą to zadane w kilopaskalach. Przechodzę do Excela i kopiuję kolejne dane. Krzywa odciążenia uszczelki jeden. Aktualizuję tabelę. Zamykam tabelę. Przechodzę do N X-a. W N X-ie dane już są zaktualizowane. Zmieniam nazwę. Odciążenie uszczelki głównej jeden. Przechodzę do tworzenia krzywej numer dwa. Zmieniam jednostkę. Przechodzę do Excela. Przełączam się na dane. Kopiuję moje dane.
Aktualizuję tabelę. Krzywa odciążenia uszczelki głównej jeden, uszczelki głównej dwa. Kolejna krzywa, trzecia. Zmieniam jednostkę. Przechodzę do Excela. Kopiuję dane. Aktualizuję tabelę. Krzywa odciążenia uszczelki głównej trzy. OK. I czwarta krzywa. Aktualizujemy tabelę. Zmieniam jednostkę. Jednostkę też można później zmienić albo wcześniej, w zależności jak wygodniej. Ważne, żeby nie zapomnieć. Krzywa odciążenia uszczelki głównej cztery. OK. Materiał jest. OK. W analogiczny sposób utworzymy uszczelkę ze zgrubieniem, czyli dane tabelaryczne będą uwzględniały od razu tą grubość. Poprzednio można było zauważyć, że do czterech dziesiątych ciśnienie było praktycznie zerowe. Wprowadzamy parametry materiału.
Ciśnienie graniczne, moduł sprężystości przy rozciąganiu, moduł Kirchhoffa. No i definiujemy krzywę obciążenia. Zmieniam jednostkę, przełączam się na dane tabelaryczne z Excela, kopiuję dane z mojego Excela, przełączam się na Excela z N X-a, aktualizuję tabelę i zamykamy Excela. Tak naprawdę powinienem mówić, że tabela Simcenter trzy D, ale będę używał tym, tych nazw zamiennie. Aktualizuję nazwę, obciążenie, zgrubienie. OK. Następnie cztery krzywe odciążenia. Zmieniam jednostkę. Przechodzę do Excela. Kopiuję dane. Przełączam się na Excela z SimCentera. Aktualizuję tabelę. Zamykam. Dane są aktualizowane w N X-ie. Zmienię tylko jeszcze nazwę. Krzywa, czy odciążenie, zgrubienie jeden. OK. I kolejna krzywa, kolejna tabela. Kopiujemy dane. Aktualizujemy tabelę. Zamykamy. Dane są aktualizowane w SimCenterze. Jeszcze tutaj jednostkę musimy zmienić, żeby nie zapomnieć. Kilopascale, zmiana nazwy, odciążenie, zgrubienie dwa, dwa, OK. I kolejna tabela. I przełączam się na mój arkusz, kopiuję dane, przełączam się na arkusz Simcenter, wklejam dane, aktualizuję tabelę, OK i aktualizuję dane.
Odciążenie, zgrubienie trzy. OK. I została ostatnia tabela. Kopiuję dane, wklejam dane do arkusza, aktualizuję tabelę i zamykamy tabelę. Zmieniam nazwę, odciążenie, zgrubienie cztery. OK. Materiał jest zdefiniowany. Teraz przypiszemy ten materiał do poszczególnych siatek. Biała kropka oznacza, że ten materiał jest w naszym projekcie, ale nie jest przypisany do żadnej siatki. Można zmodyfikować bezpośrednio właściwości fizyczne na wstążce, klikając właściwości fizyczne, wybierając daną właściwość, edytując ją i już można ten materiał tutaj odpowiednio przypisać, że to jest uszczelka główna, ale jak widać na ekranie roboczym podświetla nam wewnętrzną część, więc nie jest to uszczelka główna, tylko powinna być to uszczelka tutaj zgrubienie. OK. OK. Stąd też, żeby się właśnie nie pomylić, ja wolę robić to bezpośrednio na nawigatorze symulacji. Zaznaczam sobie, która to siatka, edytuję od razu konkretną właśnie grupę siatek i, i mogę od razu wybrać, że to jest tutaj uszczelka główna. Można to robić na różne sposoby, jak komu wygodniej. Ważne, żeby zrobić to prawidłowo i szybko, bez, bez problemów. Mogę przejść teraz do tworzenia symulacji. Zapiszę sobie moją analizę. Przejdę do tworzenia nowej symulacji. Będzie to N X Nastran, jednostki milimetry, ścieżka OK. Przechodzimy dalej. Typ analizy. Zmienimy sobie typ rozwiązania jako analiza zaawansowana statyka nieliniowa. Ignoruję zależności materiału od temperatury, co jest dobrą praktyką, jeżeli no, nie korzystamy z parametrów temperatury. OK. W pierwszej kolejności przejdziemy do definiowania kontaktu. Będziemy mieli tu dwa rodzaje połączeń. Połączenia tak zwane klejone, styk, sklejanie powierzchnia powierzchnia oraz styk powierzchnia powierzchnia jako kontakt nieliniowy. Stworzę je ręcznie, więc wyłączę sobie tutaj siatkę, włączę sobie tutaj całą tą moją geometrię, wyświetlę tylko z tej geometrii te elementy, które będą w danej chwili mi potrzebne. I w ten sposób łatwiej będzie mi utworzyć regiony. Pierwszy region uczestnik biorący udział w kontakcie to będzie tutaj podstawa góra.
I jeszcze muszę wybrać na modelu, zastosuj i po kolei będę się przełączał. Włączę teraz uszczelkę, jedną i drugą część. Uszczelka od spodu, czyli będzie uszczelka dół. OK. Przełączę się. Uszczelka góra. OK. To są śruby i tutaj, jak widać, pokrywa składa się z trzech części. I teraz zaznaczam sobie dolną część pokrywy i będzie to pokrywa dół. OK. Zastosuj, żeby nie zamknąć okna i pokrywa góra. Zastosuj. Włączam teraz śruby. Tu zaznaczę osobno śrubę lewą, śruba lewa i osobno śruba prawa. Śruba prawa. I teraz mogę kliknąć spokojnie OK, bo to są wszystkie regiony, które były potrzebne mi do zdefiniowania. OK. Przejdziemy teraz, sprawdzimy tutaj, czy mamy wszystkie regiony. Tak, te regiony ładnie są tutaj pokazane i przechodzimy do najpierw styk, nie, najpierw sklejanie zrobimy. Ale zrobimy to ręcznie, żeby bez wyszukiwania i zrobimy tak. Uszczelka, najpierw podstawa z uszczelką dół, podstawa góra, uszczelka dół i następnie będzie to uszczelka góra, pokrywa dół. Zaznaczyłem pokrywa góra, natomiast powinna być pokrywa dół. Ja to później zmienię, żeby tutaj już nie, nie przedłużać. Przejdę do połączeń stykowych i też ręcznie tutaj nadamy pomiędzy śrubą lewą a pokrywą góra. OK. I śruba prawa, pokrywa góra. OK. Połączenie mamy. Te połączenia sobie tutaj mogę przejrzeć. Wyłączę wyświetlanie tych symboli, żeby nie zaciemniać tutaj modelu. Przejdziemy teraz do definiowania więzów. Pierwszym typem więzu będzie to więz stały, czyli wszystkie stopnie swobody odbierzemy od podstawy.
Następnie na płaszczyźnie przycięcia widać, że to jest połowa modelu, czyli zaznaczę sobie tutaj wszystkie płaszczyzny podziału i tu zdefiniujemy sobie symbol. O, chyba coś mi się kliknęło nie tak. Dla pewności sobie to jeszcze raz zaznaczę. Eee, tu zadamy warunek symetrii, czyli będziemy analizować połowę modelu, więc musimy zastosować tutaj symetrię. Eee, po Y translację zablokujemy, obrót po X, obrót po Z i nazwiemy symetrię, łatwiej będzie nam tutaj na drzewie zarządzać tymi warunkami brzegowymi. Natomiast wykluczymy sobie pewne obiekty, czyli węzły z elementów geometrycznych, więc nie trzeba bazować tu na samej siatce. Możemy sobie wykluczyć krawędzie tutaj podstawy, z tego względu, że tam już jest warunek pełnego utwierdzenia. Dodatkowo wyłączymy sobie krawędzie śrub, ponieważ one graniczą z elementami sztywnymi i spowodowałoby to błąd utwierdzeń. Można utwierdzenia później zawsze przeliczyć, zrobić, sprawdzić utwierdzenie później, natomiast my, jak wiemy od razu, to od razu możemy zrobić utwierdzenie na elementach sztywnych, na środku elementów sztywnych, tak żeby te śruby mogły poruszać się wzdłuż osi. Czyli to jest utwierdzenie śrub. OK. I pełne utwierdzenie mamy, więc możemy sobie symbole utwierdzeń wyłączyć. Przejdziemy do definiowania obciążeń. Obciążenia zadamy sobie na śrubach, czyli docisk śrub. Zaznaczamy sobie tutaj jedną śrubę, będzie to śruba lewa i też zadamy to zmiennie, ale w milinewtonach. OK. Nowe pole, tabela. Będzie to obciążenie zmienne w czasie. Jednostkę zmienię, żeby ona się zgadzała jako milinewtony i przejdę do nazwy śruba lewa i dane z Excela sobie przekopiuję, żeby tutaj nie tracić czasu na klepanie poszczególnych wartości. Jak widać, tych wartości tu parę jest. OK. Kopiuj, wklej. Aktualizujemy tabelę. Aktualizuj tabelę.
Zamykamy naszą tabelę. Dane są wprowadzone już w naszym Simcenterze. Wektor musimy określić, że on będzie przeciwny do Z, czyli tak, żeby działał jako docisk. OK. Jeszcze nazwę sobie też wpiszemy, że to jest śruba lewa. OK. Czy ten zastosuj, to okno będzie otwarte. Zaznaczam od razu drugą śrubę, śruba prawa. Jednostkę również zmieniam na milinewtony. Tabela, czas, jednostkę zmieniamy ponownie. Tak, mam tutaj ten przykład zdefiniowany. E, przełączam się na dane tabelaryczne. Tu różnica między jedną śrubą a drugą śrubą jest kwestia, kiedy, kiedy maksymalne obciążenie uzyskamy. W przypadku śruby prawej maksymalne obciążenie uzyskamy w ósmej sekundzie, w przypadku śruby lewej w siódmej. Mówię maksymalne, ponieważ wartości tutaj mamy od zera do jeden i ten wykres będzie nas informował, można powiedzieć procentowo o maksymalnym obciążeniu. jeden to jest maksymalne stuprocentowe obciążenie. A, i zaraz pokażę to na wykresie, jak wykres obciążenia się zmienia. Czyli wybieram sobie, powiedzmy, śrubę lewą. Mogę pokazać wykres. OK. I widać, że maksymalne obciążenie jest to w siódmej sekundzie. E, natomiast to maksymalne, to, e, czyli wartość obciążenia maksymalnego możemy tu zdefiniować jako współczynnik skali, czyli siedem tysięcy milinewtonów to jest jako maksymalna moja wartość. Dla śruby prawej zrobimy od razu współczynnik skali, już nie będziemy wykresu pokazywać. OK. OK, czyli wartość skali do obciążenia tutaj jest zadana. Następnie przejdziemy do ciśnienia. Gdzie to ciśnienie? Tu, tu jest. OK. Jednostkę też damy sobie w kilopaskalach, tak tutaj ten model mam przygotowany. Nowe pole, tabela i również tutaj zmienimy to w jednostce czasu. Za pomocą Excela kopiujemy sobie dane i tu widać, że w dziewiątej sekundzie mamy maksymalne ciśnienie, które będzie tutaj zadane i będzie narastać od ósmej sekundy do dziewiątej i maleć później z powrotem do dziesiątej sekundy. Zamykam tabelę. Excel zaktualizowany. Zmienię jeszcze nazwę, żeby to był porządek.
Jednostkę zmienię. Tu mi się kliknęło nie ta opcja, czyli sortowanie po ciśnieniu. Zrobimy po I D wiersza, jest porządek, OK. I skalę tutaj też od razu zadamy cztery. I jeszcze gdzie to ciśnienie będzie zadane, będzie to od wewnętrznej, na wewnętrznych stronach podstawy i pokrywy. Warunki brzegowe mamy, więc przejdziemy do edycji naszego rozwiązania. Tak? Czyli przechodzę do edycji, kontrola przypadku, żądania wyników. Tworzymy nowe żądania wyników. My potrzebujemy tak, prze-, wynik kontaktu, tak, przemieszczenia są, uszczelka wynik włączamy, siły S P C włączamy, naprężenie włączamy. Podgląd możemy podejrzeć, czy aby na pewno tu w naszym N X-ie, w naszym SimCenterze będzie to wszystko tutaj policzone ładnie. OK. Wybieram moje utworzone żądania wyników. Przejdę do definiowania kroków czasowych. Za pomocą kroków czasowych ułatwiamy dojście do zbieżności naszego czasu, czyli po prostu po kolei kroki czasowe. Także nie musimy zagęszczać całego procesu od zera do, do końca, tylko sobie tu pozagęszczamy poszczególne kroki czasowe. Dokładnie jest to opisane w artykule, do którego również zapraszam. Mam nadzieję, że już z artykułem się Państwo zapoznali. I ostatni krok czasowy, tutaj gdzie będzie analizowane ciśnienie. Mamy cztery kroki czasowe, dodajemy je do naszej analizy i jeszcze określimy parametry strategii. Jako parametry strategii na kontrolę analizy włączymy automatyczny schemat przyrostu, czyli A T S, czyli Automatic Time Step. Macierz sztywności dajemy, żeby był używany. Maksymalny limit przemieszczenia zero przecinek pięć, czyli po prostu jeżeli tam jakieś przemieszczenia będą większe, automatycznie program nam zagęści tutaj kroki czasowe, żeby szybciej zbieżność uzyskać. I przy przetwarzaniu końcowym A T S Next dajemy trzy, żeby w każdej trzeciej sekundzie mieć też wynik, czyli żeby mieć w dziewiątej sekundzie wynik. Rozwiąż, liczymy, tutaj procesu analizy nie będę puszczał, przejdę od razu do wyników.
E, patrząc tutaj na nasze wyniki, przejdę na, na przykład na przyrost, e, czas, e, krok czasowy, dwuna, e, krok, krok dwunasty, dziesiąta sekunda. Mogę wy-, wyświetlić ciśnienie uszczelki. Jak widać, tylko w materiale uszczelka są wyniki, więc możemy sobie tutaj zadać jako wynik pasmowy, czyli takie gra-, granice mieć wyraźne. Jednostkę też zmienię na kilopaskale, w tej jednostce tutaj stosowaliśmy nasze wyniki. No ta siatka trochę nam zasłania widok, więc ją też sobie tutaj odpowiednio wyświetlimy, tak? Wyświetlam tylko siatkę uszczelki. No tutaj elementy dwa D też wyłączam. Ok, mam samą uszczelkę. Widać, jak ciśnienie tutaj w dziesiątej sekundzie wygląda na naszej uszczelce. Natomiast my chcemy sprawdzić, yy, przede wszystkim status naszej uszczelki, więc wyświetlę sobie tutaj, yy, jako wynik status uszczelki. Ok. I tu status mamy jako wartość. Te wartości są od, yy, jeden do sześciu powinny być. Więc za pomocą legendy zmienię sobie tu od zera do siedmiu. Poziomy też od zera do siedmiu. Ok. I mam ładnie poziomy. I teraz klikając poszczególne tam kroki czasowe, czy zaraz sobie przełączę na pierwszy krok czasowy, będziemy widzieć, jak status naszej uszczelki się zmienia. Czyli tutaj nie ma jeszcze styku żadnego, tu już jest styk na uszczelce ze zgrubieniem i w zależności jak docisk tych śrub zaczął działać, tak nam to będzie tutaj działać w dziewiątej sekundzie, dziewięć i pół, dziesięć.